Z tej strony Wiktoria Kocowy, w dzisiejszym odcineczku um, no, gramy w Brawl Stars. Um, zostawcie na wstępie łapkę w górę, subskrypcję, polecimy po dwa tysiące subskrypcji. Um, I ja jestem zdziwiona, że jest aktualizacja SpongeBoba. Znaczy, trochę grałam jak... Y, trochę grałam to ten sezon, ale dalej jestem zdziwiona. Dostałam taką ikonę gracza i moim ulubionym zadymiarzem jest ten nowy Moa. <coughs> um, dobra. I tutaj mamy takie, no, jakby ktoś nie wiedział. A, i muszę wpisać kod Damian. A i e, spytać się, kto to jest na klawiaturze, to jest Bobera z Team Serca. Um, dobra.
Activate tunnel vision.
Zost- Jeszcze raz przypomnę, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję. I dobra, ja, ja lecę grać. I five minutes later. <coughs> A i napiszcie w komentarzach, kto oglądał SpongeBoba. To przypnę wam serce, bo już nie będę przypinać serca, albo będę, nie wiem, jeszcze nie wiem. Dobra, lecimy.
Every day I'm shuffling.
Jestem dobra w Moa. Chcę uciekać. Aha. Dziękuję ci, panie Janie.
Sanitation rocks the nation.
Olo, minęłam, kurde.
King of the ring.
O, jestem dobra bardzo w Moe. A, mam pytanie. Kto chce ze mną zagrać w Brawl Stars? <laughs> O, mam najlepszy max, zobaczmy. <coughs> Aha, okej. Yeah, osiem, kurde, fragów. Będę nazywać chyba fragi albo zabić, nie wiem. Dobra. Um, chcę pokazać rzeczy, które się zmieniły na moim koncie. Um, dobra. Moja drużyna, znaczy już nie moja, ale stworzona przez moją koleżankę, czyli drużynka.
Um, moim ulubionym zadymiarzem jest mało, tak jak powiedziałam. Um, ten. Moją ulubioną gracą jest e, SpongeBob Kanciastoporty. Mm, zbieram na Meg. I co jeszcze mogę powiedzieć? A, mam jeszcze Bibi. Bibi, którą teraz zagramy i do niej skina. Dobra, lecimy. No rany, uwielbiam tego skina, co ma Poco. Poco. Mam hamburger. Ja nie bij. Ała! Okej. Ała, to bolało. Maria Martel. A, y, jutro albo pojutrze zrobię taki y, reakcję na piosenki Ari Ari, tej, y, co było kiedyś e, ten w Waksach.
Can't touch this.
I ocenimy bye bye, koniec, e, nasze lato i koniec. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, czy w ogóle ją znacie.
Brilliant, Phoebe.
W ogóle nie umarłam, jupi. And cztery eliminacje. Super. <coughs> Dobra. Może zrobię taki mały challenge. To nie będzie aż tak nudno, że muszę um, na chwilę wezmę. A, i mam takiego skina do El Primo. Na chwilę wejdę na arenę treningową, żeby zamienić miejsca. To przez trzy, trzy, cztery rundy będę, no. I znowu, kurde, muszę się przyzwyczaić. Dobra, najpierw powalmy, trochę sobie powalczmy.
Jak się chodzi? <laughs> A i po, spyt, po, powiedzcie mi, jak wam się podoba, yy, że wróciliśmy do szkoły? No Jezus, najgorsze przeżycie no, dziecka czy czegoś, czy nastolatka. Dobra. Nie będę wam e, marnować czasu, to wezmę małe <coughs> i lecimy.
One pound your shovel, two pound your pair.
Zobaczmy, czy będę dobra na małe, e, jak mam zmienioną w ogóle. No. Nieśmiertelny, nieśmiertelny.
One pound your shovel, two pound your pair.
Jezus, no.
You want some?
Jezus, co ja robię?
I need a cuppa.
Co ja właśnie zrobiłam?
Every day I'm shoveling.
Nie wiem, co ja w ogóle nawet zrobiłam.
Somebody call for Surge?
O rany. Co ja robię?
Every day I'm shoveling.
Dobra, zabiłam. O kurde.
Every day I'm shoveling.
O Jezus.
Search for the win!
One pound your shovel, two pound your pair.
Nie mogę na to patrzeć. Kurde, co ja robię? Kurde, mały ten drugi. O, zabiłam tego. Uciekam.
Every day I'm shoveling.
To jest klon, kurde, uciekam. Nie. Wow. Ale słodziak. Ale słodziak. Rany.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Dobra. Jak dla mnie to jest najlepszy <coughs> sezon na świecie i otwórzmy jeszcze na koniec Stardropa, bo kończę odcinek. Mogło być lepiej, ale dobra, epicki jest.
Teamwork makes the dream work.
Jezus Maria. Ja tego skina chciałam. Ale dobra, jeszcze nie ma końcu, bo jeszcze chcę przetestować tego skina, którego właśnie dostałam.
Watch me as I move in a direction.
I like Stitch. <coughs> Dobra. Dobra, zobaczmy tego co stare jeszcze i myślę, że wtedy skończę odcinek.
Let's run around and do random things. Go team!
Rany, mogłam zmienić. Dobra, poczekaj. Dobra, będę musiała chyba walczyć e, tak, z odwróconym sterowaniem, bo po prostu znowu kliknąłem graj.
Let's run around and do random things. Go team!
Dobra. Ale dobra, trudno, ale myślę, że jakoś poradzę.
<laughs> I don't stop. To brawl or not to brawl?
Chyba. Mam jakiś nowy...
Was that a question?
Nie mam.
Oh, hope that made you feel better. Another satisfied customer. I'm only joking. Hashtag earnings.
Nie! Dobra, mamy trzynaście medłów, co się uśmiecha. <coughs>
Oh, so much anger. Didn't we almost have it all?
Aha! Co za Piper? Co za zła Piper, rany.
Synergy is the key to victory. I heard that somewhere.
Niemiło. Jezus, zmarnowałem ulti wszystko.
Surprise! Please leave a review.
Okej. Okay. Ten skin jest bardzo fajny. Dobra, mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie SpongeBob Kanciasto Porty w komentarzu. To przypnę wam serduszko. Przypnę komentarz po prostu. Dobra, pa pa!